Studiujemy razem w jednej grupie na kierunku automatyka i robotyka i stwierdziliśmy, że fajnie by było sobie zrobić robota jeszcze tak przed studiami, to znaczy na studiach, ale zanim się pojawi przedmiot z tego. No to zebraliśmy zespół i chcieliśmy zrobić jakiegoś takiego ambitnego robota, żeby na przykład zmieniał swoje rozmiary i mógł dotrzeć w trudne miejsca. Łazików jest dużo, drony docierają w różne miejsca. Jakiego robota zrobić tak, żeby był unikalny i wpadał w taką niszę, ale jednocześnie, żeby zmieniał tą geometrię.
Mieliśmy dużo pomysłów i na każdym etapie trochę je musieliśmy modyfikować, jakby zderzać to, co, to, co my wymyśleliśmy, z faktyczną rzeczywistością, poznawać, jak działa i co jest wykonalne, a co nie. Dzięki temu wydaje mi się, że naprawdę dużo się nauczyliśmy w kwestii tego, jak faktycznie się konstruuje takie rzeczy i jak to może wyglądać.
Postawiliśmy na Raspberry Pi ze względu na to, że pomimo swoich dużych gabarytów i dość wysokiej ceny jest dość łatwo programowalny i istnieje multum bibliotek umożliwiających właśnie obsługę czujników, kamery czy też sterowników, które właśnie użyliśmy w naszym projekcie. Główną zaletą naszego robota jest zmienność geometrii, co umożliwia mu dostosowanie się do różnych średnic i dzięki temu taki robot może od głównego na przykład szybu kanalizacyjnego przejechać do takiego prywatnego, doprowadzonego do posesji, co ułatwia i przyspiesza różne analizy i badanie pod kątem potencjalnych usterek.